Na przestrzeni dziejów fantastyczne skarby z różnych kultur były kradzione lub znikały w tajemniczy sposób. Często ich zaginięcie ma miejsce w czasie wojny lub katastrofy, kiedy nie można ich chronić lub gdy siły zbrojne postanawiają zabrać te skarby jako trofeum. Czasami skarby te są odzyskiwane, ale wielu nadal brakuje. Dzisiaj przyjrzymy się kilku zaginionym artefaktom, które być może nigdy nie zostaną odnalezione. Niektóre z nich są prawdopodobnie zniszczone, ale inne mogą nadal istnieć i pewnego dnia zostaną w końcu odkryte. Wielki Dzwon. Wielki Dzwon Dhammazedi został odlany pod koniec XV wieku na rozkaz króla Dhammazedi z birmańskiego królestwa Hanthawaddy i podarowany pagodzie Shwedagon w Dagon w dzisiejszym Rangunie w Myanmarze. Wykonany z miedzi, złota i srebra dzwon ważył prawie 300 ton. Był to największy dzwon, jaki kiedykolwiek odlano. 24 lata później, w 1608 roku, przerażający portugalski watażka i najemnik Filipe de Brito splądrował pagodę i przejął dzwon z zamiarem przetopienia go na armaty dla swojego statku. De Brito załadował dzwon na tratwę, aby popłynąć przez Pazundaung Creek do Syriam. Nic dziwnego, że dzwon okazał się zbyt ciężki dla niezdarnej tratwy i zatonął w miejscu, gdzie spotykają się rzeki Bago i Rangun. Dzwon zniknął pod wodą i od tego czasu nigdy go nie widziano. Wiele prób ratowania go zakończyło się niepowodzeniem. W tym rejonie woda jest błotnista, dno morskie miękkie, a widoczność jest prawie zerowa. Wielki Dzwon jest znaczącą częścią historii i religii Mjanmy. Lokalna ludność wierzy, że jeśli dzwon zostanie znaleziony, zapoczątkuje nową erę dobrobytu dla Mjanmy. Arka Przymierza. Przez wieki Arka Przymierza i jej miejsce pobytu były owiane tajemnicą, którą wielu próbowało rozwiązać. Ten legendarny artefakt to wyszukana i złocona skrzynia, o której mówi się, że zawiera oryginalne 10 przykazań napisanych przez Izraelitów. W Biblii hebrajskiej jest wiele opowieści o pozornie magicznych mocach Arki. Według jednej z nich rzeka Jordan przestała płynąć i pozostała nieruchoma, aby grupa kapłanów mogła przejść z Arką. W innych historiach Arka zostaje zabrana wraz z Izraelitami do bitwy, gdzie moce pomogły im pokonać wrogów. Arka spoczywała w najgłębszej komnacie świątyni króla Salomona w Jerozolimie do czasu, gdy Babilończycy zdobyli miasto w 587 roku przed naszą erą i w konsekwencji zniknęła.
Czy została zniszczona, czy ukryta, tego nikt nie wie, chociaż istnieje wiele teorii na ten temat. Niektórzy twierdzą, że została ukryta pod pierwszą świątynią Jerozolimy, zanim Babilończykom udało się ją zniszczyć. Jednak nie można tego zweryfikować ze względu na święty charakter strony uniemożliwiający dostęp i badania. Niestety prawdziwe położenie Arki Przymierza, jeśli rzeczywiście istnieje, prawdopodobnie na zawsze zostanie tajemnicą. Skarb Llanganatis. Mówi się, że gdzieś głęboko w paśmie górskim między Andami a Amazonką istnieje ogromna sterta złota, srebra, platyny i elektrum. Odległe pasmo górskie leży na wysokości od 2,5 do 4,5 tysiąca metrów i jest rzadko odwiedzane. Historia zaczyna się w 1532 roku, kiedy Francisco Pizarro rozpoczął podbój Imperium Inków i schwytał króla Inków Atahualpę. Pizarro zgodził się uwolnić króla, kiedy ten zaoferował mu niezwykłą ilość złota w zamian, chociaż prawdopodobnie nie miał zamiaru nigdy pozwolić Atahualpie odejść. Nieufność Pizarro spowodowała, że 26 lipca 1533 roku kazał udusić władcę. Relacje dotyczące złota są różne w różnych wersjach legendy, ale wszystkie zgadzają się co do tego, że na wieść o śmierci Atahualpy ukryto je na niezamieszkałym obszarze północnego Ekwadoru. Niezależnie od tego, czy fortuna Atahualpy nadal znajduje się na wzgórzach Llanganatis czy nie, wielu wciąż ryzykuje życie w pogoni za skarbem. Honjo Masamune. W świecie broni miecze samurajów są szczytem rzemiosła. Japońscy miecznicy wytwarzają te delikatne i śmiercionośne ostrza od ponad 1000 lat, ale żaden nie dorównał legendarnemu Honjo Masamune. Wykucie wspaniałego samurajskiego miecza jest długim i skomplikowanym procesem, który wymaga od kowali ogromnych umiejętności oraz doświadczenia. Do twórców niewątpliwie odznaczających się takimi cechami należał legendarny Goro Nyudo Masamune, który zasłynął jako jeden z największych metalurgów na świecie. Działał on w XIII oraz na początku XIV wieku. Jego ostrza zasłynęły wyjątkowym pięknem oraz jakością wykonania, co jest szczególnie godne podziwu, biorąc pod uwagę fakt, że ówczesna stal zawierała zazwyczaj mnóstwo zanieczyszczeń. Każda sztuka broni, która wyszła spod ręki kowala, była arcydziełem. Największą sławę zdobył jednak Honjo Masamune.
Miecz ten jest uważany za japoński skarb narodowy, aczkolwiek nikt nie wie, gdzie obecnie się znajduje. Nazwa pochodzi naturalnie od imienia Goro Masamune, ale także generała Honjo Shigenagi, który w XIV wieku był jego właścicielem. Większość stworzonego przez kowala uzbrojenia była niezwykle ceniona przez najlepszych japońskich wojowników i stanowiła absolutny punkt odniesienia dla oręża idealnego. Być może ktoś zatrzymał go jako trofeum, a być może został on ponownie przetopiony. Tak czy inaczej, jego los pozostaje tajemnicą. Skarb miedzianego zwoju. Miedziany zwój jest jednym ze zwojów z nad Morza Martwego znalezionych w jaskiniach Qumran, ale znacznie różni się od pozostałych. Podczas gdy inne zwoje są spisane na pergaminie lub papirusie, ten jest spisany na metalu. Był w rzeczywistości dwiema oddzielnymi częściami tego, co pierwotnie było pojedynczym zwojem o długości około 240 cm. Nie jest też dziełem literackim, lecz spisem 64 miejsc, w których znajdowały się różne przedmioty ze złota i srebra. Trudno jest ustalić wartość tego, co opisano w zwojach, ale niektórzy sugerują, że skarby mogą być warte nawet kilka miliardów dolarów. Dzięki tej wspaniałej liście możesz zapytać, dlaczego nie wszyscy szukają skarbu. Prawda jest taka, że nie jest to takie proste. Przede wszystkim nie wiemy, co oznaczają wszystkie słowa w tekście. Napisano go w języku hebrajskim, który z pewnością jest znanym językiem, ale większość starożytnych tekstów hebrajskich, które posiadamy, ma charakter religijny, a miedziany zwój wcale religijny nie jest. Większości jego słownictwa po prostu nie ma w Biblii ani w czymkolwiek innym, co mamy od czasów starożytnych. W dodatku niektóre lokalizacje geograficzne są nieznane po tylu latach, a inne odnoszą się do miejsc, które już nie istnieją. Są tacy, którzy sugerowali, że skarb nigdy tak naprawdę nie istniał, że miedziany zwój jest po prostu dziełem fikcji. Nawet jeśli skarb istniał, nie wiemy, skąd pochodził ani do kogo należał. Dziękuję za oglądanie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować naszego kanału, aby kontynuować odkrywanie największych tajemnic tego świata i poza nim. Do usłyszenia już niebawem. Cześć!